Cześć, jestem Kryśka.
A ja Maryśka! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam! A teraz tak na poważnie.
A teraz tak na serio, no.
No tak.
No.
Więc tak. Dzisiaj nagrywamy babcią. <laughs> No nie wiem. Dzisiaj nagrywamy ukrytą prawdę.
Keczapo challenge.
No właśnie. No i będzie wyglądało to mniej więcej tak, że mamy tutaj napoje.
Znaczy, mamy tutaj... Jakie? Robimy tutaj napój z ketchupu. Czyli bierzemy ketchup do szklanki. Otwieramy.
Jak coś to ona nalewa do szklanki, żeby nie było.
No tak, na stół, wiesz. Kurde. Dobra.
Dobra, wystarczy. I <laughs> najgorsze.
No. No i to wygląda mniej więcej tak.
Dobra. Ona sobie zrobiła mniej, a ja zrobiłam więcej, bo będę hardcorem.
Nie starczyło już wody, geniuszu.
No trudno.
No więc tak. Zaczynamy?
Polega to mniej więcej na tym, że ja mówię do niej trzy zdania, z czego tylko jedno jest prawdziwe i jeżeli ona zgadnie to prawdziwe, to nie musi pić, a jeżeli nie zgadnie, to musi pić łyk.
Ta.
To zaczynamy. Dobra. 1. Jak byłam mała, skoczyłam z drugiego piętra, bo myślałam, że na dole jest wielka trampolina. <laughs> O, coś mi strypło.
No, no, no.
Kiedyś na takiej jezdni bardzo ruchomej weszłam, tak jechał samochód, weszłam na ulicę i zrobiłam takie stop!
<clears throat> Tak. Dobra, dalej.
I 3, kiedyś rozbijałam samochód.
Wszystkie były fałszywe.
Jedno jest prawdziwe.
No to drugie.
Tak.
Jezu, mi został ten makijaż.
<laughs> Tak. Co? Ale przecież to było wieś.
Stru.
Maryś?
Każdy wie, że ja byłam Kryśką.
Co?
Jestem
Przecież Kryśka jest w kuchni. Kryśka! Nie mogę teraz!
<laughs> Karola, to nawet nie jest śmieszne, tylko głupie.
<laughs> Dobra, teraz ty.
1. Jak byłam mała, nie lubiłam malować paznokci, jak miałam tak 5 lat, od 5 do 7.
Dwa, rodzice kiedyś dali mi alkohol, bo myśleli, że to jest sok jabłkowy, bo ja chciałam sok jabłkowy. Tak. Trzy, mam tą poduszkę od 3 lat.
No to może. Trzecie.
Nie, pierwsze. Pijesz ketchup! <laughs> Weź nie zażygaj się tu. Nie smakuj tego, bo to jest obrzydliwe. Połknij to. Ja nie mogę. <laughs> Po co tego tyle wzięłaś?
<laughs> A można było mniej?
Łyka.
To był łyk.
Ale nie taki duży.
Co? <laughs> Teraz mi to mówisz.
Dobra, więc teraz <clears throat> ona.
Teraz ja. O fuj. 1. <laughs> Złamałam sobie kiedyś rękę. 2. Piątek, gdy graliśmy na WF-ie w siatkówkę, to... <laughs> Czekaj. Zdobyłam dla drużyny 20 punktów. 3. Kiedyś zamknęłam mamę na balkonie i nie chciałam jej uwolnić.
3.
Tak.
Opowiadałaś mi to. Ha! <laughs> No dobra. Teraz ja. Więc pierwszy. Nie lubię Kryśki. Dostałam tego pieska, znaczy to już jest drugie. Dobra. Drugie. Dostałam tego pieska, kiedy miałam 4 lata, na święta. No i trzecie. Miałam kiedyś 3 chomiki naraz. W jednej klatce.
Drugie.
A jakie było drugie?
Że dostałaś psa na święta.
Tak, dobrze. Druga strona.
Dobra. Jeszcze ja, ty i kończymy, nie? No dobra, więc tak. Pierwsze. <laughs> Kiedyś u mojej mamy w pokoju na ścianie był pająk, a ja go wzięłam na rękę i go tak zgniotłam. 2. U mnie w domu otworzyłam półkę z widelcami. Wyleciały karaluchy. <laughs> 3. Mam... Czekaj, nie. <laughs>
<laughs> Wtedy powiedziałam książkę, że mama mi kupiła książkę. Do lata książki.
Nie.
A to nie wiem.
To może... Kiedyś zjadłam parówkę z majonezem, musztardą i ketchupem wymieszanym naraz.
Pierwsze.
Jakie było pierwsze?
Że zgniotłam pająka. Tak. Ze ściany.
Nie. Trzecie.
No ty mi opowiadałeś, że zgniotłaś pająka ręką. Jak miałaś 8 lat.
Nie.
A jakie było trzecie?
Trzecie było, że zjadłam parówkę z musztardą, majonezem i ketchupem naraz.
A, pamiętam to. To było przy mnie.
No właśnie.
Na działce to było.
<laughs> No to pijesz. <laughs> Nie wolno wypluwać.
<laughs> Nie wyplułem.
No to dawaj jeszcze ty ostatnie.
Fu. Już mam dosyć keczupu.
No dawaj.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, muszę pomyśleć. Nie wiem, nie. Pierwsze, od 4 do 7 lat nienawidziłam rysować. Tak, 2. Nie lubię Hobbita. Nie lubię.
No i trzecie?